Tak się składa, że Kingdom Come Deliverance 2 w tym roku nie wyjdzie. To jest jedno info. Chore pay to win w konkurencji Tarkowa i Microsoft, który planuje podbój PlayStation. Zobaczmy, co jest grane.
Tarkov stał się pewnego rodzaju ewenementem na rynku gier, bo pomimo że wszyscy obrali sobie ten tytuł za obiekt żartów i drwin, to monopol na extraction shootery Battlestate Games, czyli twórców tej gry, trwa w najlepsze.
To prawda.
Jednak
Oj tak, ale mega odwalili jakiś czas temu, nie? Z tymi płatnymi pakietami, jeżeli pamiętam, była cała afera, to był totalny skandal, jak oni chcieli wydoić swoje oddane community. No, masakra to była. Hunt lepszy? Możesz mówić, że Hunt lepszy, ale fakty są takie, że Tarkov był praktycznie monopolistą na rynku. W sumie po części chyba dalej jest. Ale widać, że ten rynek extraction shooterów chcą firmy zagospodarować, coraz więcej ich wychodzi, coraz więcej ich się pojawia. I cóż, była zresztą jedna gra, która zyskała naprawdę sporo popularności, mimo że była ukończona chyba w 20%, była totalną alfą alfy i chyba nie szło to tam najlepiej z nią, jeżeli chodzi o rozwijanie tego produktu. No ale cóż, zobaczmy, posłuchajmy.
żeby się to zmieniło wraz z debiutem, jak to ludzie nazywają, Zabójcy Tarkowa. A w dzisiejszym odcinku dostaliśmy oficjalne potwierdzenie daty premiery Kingdom Come Deliverance 2, która niezbytnio napawa nas optymizmem. Pojawia się coraz więcej doniesień o planach Microsoftu na dalsze podbijanie konsol PlayStation wraz ze swoimi ekskluzywnymi pozycjami. Autorzy Fallout London planują otwarcie własnego studia po ogromnym sukcesie przygotowanej przez nich modyfikacji, a na sam koniec Steam postanowił wprowadzić
O proszę. O proszę! Moderzy rosną w siłę, pasjonaci. Jezus, jak ja to lubię widzieć. Bardzo dobrze.
nowe zasady na swojej platformie, by pomóc graczom podejmować świadome decyzje. Twórcy Escape from Tarkov to doskonały przykład osób stosujących toksyczne i szkodliwe sztuczki w zależności od sytuacji.
Oho.
Ambitne plany i obietnice przeplatane całkiem solidnymi aktualizacjami mają na celu jedynie chwilowe wzbudzenie nadziei wśród fanów na poprawę stanu gry. Te nadzieje szybko gasną,
Ale to jest, zauważcie, taki bardzo typowy motyw, gdzie firmy szorują po ziemi poziomem albo w ogóle nie starają się być jakkolwiek bardziej ambitne, jeżeli chodzi o rozwój swoich produktów, tylko jeżeli to zadowolenie wyraźnie spada, to rzucimy coś, byleby wróciło na ten bazowy poziom i tak będziemy tylko podtrzymywać psychologicznie graczy przy naszej gierce, byleby nie przekroczyć tej takiej bariery, żeby wkurzyć na amen, żeby nie odeszli od gry, ale nie będziemy też jakoś przesadnie się starać, bo po co, nie? Wystarczy, że ludzie będą w naszą grę grać. Czy są z niej w 100% zadowoleni, to już nas średnio obchodzi. No.
gdy pojawia się kolejna absurdalna decyzja
Ale to moim zdaniem nieironicznie wynika z tego, że oni nie mają aż takiej konkurencji. Jeżeli byłoby jej więcej, to musieliby się bardziej starać, bo jeżeli by się nie starali, to ludzie by szli do innych. Pewnie im Dalej w las, im więcej lat upłynie, tym Tarkov będzie miał trudniej.
Ze strony twórców lub błędy w grze, które często psują całą rozgrywkę, a nie są naprawiane przez dłuższy czas. I tak zabawa właściwie trwa od początku zamkniętej bety w 2017 roku i niestety nic nie wskazywało na to, że sytuacja się może zmienić. Aż do teraz. 13 sierpnia zadebiutował realny rywal dla Tarkowa, Arena Breakout Infinite. Choć nie jest to całkowicie nowa gra na rynku, ponieważ wcześniej już istniała na urządzeniach mobilnych, to można uznać tę premierę jako osobny debiut, gdyż sporo różni się od swojego oryginału.
Okej, to jest jeszcze coś innego.
Gracze oczywiście mieli spore nadzieje co do Areny, zwłaszcza że wielu z nich zmęczył monopol Battlestate Games i ich słabo rozwijanej gry. W dniu premiery duża część społeczności rzuciła się po prostu, aby przetestować alternatywę dla Tarkowa i jak szybko się okazało, gra rzeczywiście stanowi konkurencję. Sam podjąłem się misji wypróbowania tego tytułu, by sprawdzić, czy rzeczywiście jest
O! Jezu, to on, moi drodzy, John Lootbox.
tytułu, by sprawdzić, czy rzeczywiście jest warta uwagi. I szczerze powiedzieć, że na początku byłem w niebo wzięty, to trochę za mało. W porównaniu do Tarkowa gra naprawdę działała. Nie musiałem czekać 10 minut w kolejce, często wystarczało zaledwie 10, ale sekund. Rozgrywka była płynna, a aspekty, które irytowały mnie niesamowicie w EFT, tutaj były zrealizowane po prostu tak, jak powinny. No i wszystko byłoby perfekcyjnie, ale co dobre, szybko się kończy.
Okej. Ale...
Że arena jest po prostu zbyt idealna, żeby była prawdziwa. I niestety to przeczucie okazało się słuszne. Choć gra była fundamentalnie kompletna, jedna funkcja całkowicie odrzuca i spotkała się z ogromną krytyką.
Szkoda.
Aferę wywołała możliwość zakupu wirtualnej waluty za prawdziwe pieniądze, co pozwala na nabycie uzbrojenia w sklepie i to nie byle jakiego, bo najlepsze bronie i pancerze są dostępne od ręki.
<laughs> A czy cała idea extraction shooterów nie polega na tym, że musisz zlutować, przetrwać, wyjść i wrócić z tym ekwipunkiem? Więc tak naprawdę core rozgrywki, filar gatunku jest wyjmowany i zastępowany systemem płatnościowym? O mój Boże. <laughs> Jak sobie strzelić w kolano, nie? Poradnik.
Szybko okazało się, że gra stała się typowym przykładem modelu pay
Dziwi mnie to, że ludzie dalej srają żarem o mikropłatności w 24 roku i bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze, że dalej srają. Jak przestaną, to uznam to za gamerską i społecznościową porażkę, bo gdybyśmy nie srali się o mikrotransakcje, to w tym momencie wyglądałyby one 30 razy gorzej. Nieironicznie. Może i spowalniamy nieuniknione, ale cieszę się, że je spowalniamy. Może nie uda się ich w całości wycofać, ale takie akcje jak choćby Stop Killing Games pokazują, że jakkolwiek coś da się zdziałać, jeżeli wystarczająco dużo ludzi trzaśnie pięścią w stół. Mikrotransakcje w 99% przypadków niszczą gry, niszczą ich tak naprawdę rdzeń gameplayowy. Bardzo często sprowadzają się do pay to win albo pay to convenience, które też wielu ludziom nie odpowiada. Oczywiście wszystko zależy od rynku, bo masz rynek azjatycki, gdzie pay to win na przykład przechodzi dużo bardziej pozytywnie odbierane. Powoli zaczyna rosnąć pokolenie ludzi, którzy nie znają gier, które nie miały mikrotransakcji i mnie to zaczyna przerażać.
Bo ludzie myślą, że Battle Pass to jest coś, co od zawsze, od 80. lat, jak pierwsze gry powstawały, takie, które szerzej się przebijały. Wiesz, jak grałeś w Ponga, to on już miał Battle Passa. No nie, no tak nie było. Kiedyś kupowałeś grę, miałeś grę, grałeś w grę. I dlatego tak bardzo ludzie doceniają Baldur's Gate'a, dlatego ludzie tak bardzo doceniają gry From Software, bo wchodzisz, masz menu, zero żadnych powiadomień o tym, że wyszły nowe skiny i jakieś porąbane rzeczy. Klikasz nowa gra i grasz i tyle. I wychodzisz, nie masz żadnego FOMO, że czegoś nie kupiłeś, że nie nabiłeś jakiegoś expa. To ty decydujesz, kiedy grasz, jak grasz i co z tej gry wyciągniesz. I dlatego ludzie się wkurzają na mikrotransakcje, bo chcą, żeby gry właśnie tak wyglądały. Żebyś to ty miał 100% kontroli i żeby nie wchodził w grę portfel w taki sposób, w jaki wchodzi w gra. Nie wiem, mikrotransakcje dla mnie jedyne akceptowalne miejsce dla nich to jest gra niekompetytywna i free-to-playowa. Wtedy to rozumiem. Jeżeli to jest gra kompetytywna, to też moim zdaniem pay to win nie wchodzi w grę. Tylko ludzie chcą płacić. Podobna akcja kiedyś dotyczyła FIFA i tamtej waluty premium. Finał jaki był, może z 10% społeczności FIFowej protestowało portfelem, większość chciała płacić. No i dobra, będą wychodziły produkty dla ludzi, którzy chcą płacić. Ale tak samo ja i inni gracze nie chcą płacić i będą wychodziły dla nas produkty dla ludzi, którzy nie chcą płacić. Ja nie będę udawał, że mi się podoba płacenie w grach, w których nie powinno być płacenia, na przykład pay to win, bo innym się podoba. Ja wyrażę swoją opinię, a jeżeli ty masz inną, spoko, masz do niej prawo, ale ja tak samo mam prawo mieć inną.
To win. Co gorsza, sytuację pogorsza fakt, że sami twórcy obiecywali i reklamowali swój produkt jako wolny od tego typu praktyk,
I tu masz kolejne miejsce, w którym to jest moim zdaniem syf i tragedia. Dobra, może ludzie chcą płacić, ale jeżeli gra jest reklamowana jako gra, w której takiego czegoś nie będzie, sorry, false advertising to nie jest coś, co moim zdaniem powinno przejść komukolwiek koło nosa.
zapewniając o tym nawet na platformach takich jak Reddit. Twórcy mimo fali krytyki nie odcinają się od negatywnych opinii. Są świadomi, że społeczność odrzuca taką formę
A to jest Tencent? Czemu mnie to nie dziwi?
mikrotransakcji i proszą o jak największy feedback na swoim profilu na Twitterze. Czy to coś zmieni? Nie wiadomo, ale na razie zabójca Tarkowa de facto zabił sam siebie. Od kwietniowej zapowiedzi Kingdom Come Deliverance 2 czekaliśmy z niecierpliwością na oficjalną datę premiery gry od Warhorse Studios.
No, strzelił se w kolano totalnie.
Początkowo produkcja miała zadebiutować
Ludzie są ultra zajarani tym produktem, tak szczerze. To wielu ludziom przechodzi pod radarem, bo mówi się teraz o Wukongu, który zaraz wychodzi, ale Kingdom Come 1, mimo że nie jest aż tak mega, mega, mega szeroko popularny, to ci, którzy w niego zagrali, oceniają tę grę jako jedno z najlepszych doświadczeń gamingowych, jakie mieli, bo ta gra jest po prostu bardzo immersyjna, więc na dwójkę jest sporo ludzi w tym momencie zhypowanych, zwłaszcza że z każdym miesiącem gdzieś tam mam wrażenie popularność pierwszego Kingdoma rośnie. Ludzie sobie przypominają, ej, ta gra istnieje, a przed dwójką może warto ograć jedynkę. Dużo ludzi czeka na ten produkt, więc pewnie sporo ludzi się zawiodło zmianą daty premiery. No ale cóż, ja tak jak mówię niejednokrotnie, zmiana daty premiery na późniejszą często oznacza, że twórcy po prostu chcą grę bardziej dopracować. Nie jest to coś koniecznie złego moim zdaniem. Chociaż oczywiście jasne, jako gracze możemy być trochę smutni, że produkt pojawia się później.
w 2024 roku. Jak zapewne zauważyliście, użyłem słowa miała, ponieważ niestety scenariusz, w którym Kingdom Come 2 ukaże się jeszcze w tym roku, okazał się nierealny. W ostatnich tygodniach pojawiały się różne doniesienia i plotki sugerujące możliwe opóźnienie premiery.
Jest jak jest.
Wskazywano również, że twórcy mogli popełnić mały błąd, zapowiadając grę tak wcześnie. Spekulacje przybrały na sile, gdy na stronie
Ciężko jest chyba przewidzieć tak wcześnie datę premiery produktu, nie? Najlepiej się ogłasza kilka miesięcy przed, bo już praktycznie jesteś w fazie gdzieś naprawiania błędów, a niekoniecznie tworzenia kontentu gry. Jeżeli zapowiadasz datę premiery rok wcześniej, 2 lata wcześniej, to prawdopodobnie będzie totalnie nietrafiony strzał, bo na drodze jest tyle jakby dni produkcyjnych jeszcze, w których może się pojawić czy to problem, czy nowy pomysł, że to może się totalnie zmienić. Totalnie.
Best Buy w sekcji
Ale zobaczcie, co do zasady szanuję, że oni nie zapowiedzieli dokładnie, tylko powiedzieli w tym roku. Myśleli, że wyrobią się w tym roku, no trudno, też nie wyszło. Ale nie ma co zapowiadać daty premiery, jeżeli nie jesteś jej pewny, TBH. Ludzie od razu dmuchają sobie balonik oczekiwań, nadziei, po co go przebijać i po co go w ogóle dmuchać?
poświęconej tej produkcji pojawiła się informacja o dokładnej dacie premiery 11 lutego 2025 roku. Oczywiście taka wiadomość nie mogła przejść bez echa wśród fanów, zwłaszcza że nie została formalnie potwierdzona przez twórców. W związku z tym, że wiele osób zaczęło wątpić w autentyczność tej informacji, Warhorse Studios postanowiło rozwiać wszelkie wątpliwości i w oficjalnym poście na Twitterze potwierdziło, że 11 lutego 2025 to rzeczywiście data premiery Kingdom Come Deliverance 2.
No okej, 11 lutego. Powiem tak, ludzie i tak obstawiali, że ta gra będzie w grudniu, to nie jest jakieś super duże przeniesienie, a ja przynajmniej mam więcej czasu, żeby ograć jedynkę kiedyś na streamie. <laughs>
Dodatkowo przypomnieli, że studio będzie obecne na tegorocznym Gamescomie, gdzie planują zaprezentować ponad 20-minutowy fragment rozgrywki oraz
O! Gamescom będzie bardzo mocny w ogóle. To będzie bardzo mocne wydarzenie. Będziemy sobie mogli obejrzeć gameplay z Gothica i z Kingdom Come'a i z wielu innych gierek, także no, będzie śledzone to.
ujawnić edycję kolekcjonerską gry. Choć premiera została przesunięta, można oczywiście oczekiwać, że studio wykorzysta ten czas na dopracowanie szczegółów, a to mimo wszystko napawa nas optymizmem. Microsoft już udowodnił, że ich nowa polityka związana z udostępnianiem ekskluzywnych gier na konsole swoich de facto rywali przynosi spore korzyści.
Działa.
Sea of Thieves, które jako pierwsze zadebiutowało na PlayStation po premierze na Xboxie,
Ej, ale na przestrzeni lat mam wrażenie, role się mocno odwróciły. W sensie Xbox tak czysto pod graczy niejednokrotnie podejmuje dużo, dużo lepsze decyzje niż PlayStation, ale kiedyś było odwrotnie, totalnie.
szybko stało się bestsellerem na konsoli
PlayStation, mam wrażenie, w tym momencie się leni. Dla mnie to wygląda po prostu jak lenistwo. Xbox co chwilę jakieś nabycia nowych firm, co chwilę jakieś dodatki do tego Game Passa. Jasne, że raczej im się to na ten moment nie opłaca, ale oni liczą na long term, nie?
Sony, więc nic też dziwnego, że pojawiają się doniesienia o planach wydania kolejnych tytułów z Xboxa właśnie na PlayStation. Tym razem sytuacja wydaje się dosyć poważna, o czym informują czołowi insiderzy i leakerzy. Tom Henderson, renomowana postać w świecie doniesień o grach, napisał na Twitterze: Jesteśmy w drugiej rundzie przygotowań Xboxa do wydania portów na PlayStation, więc spodziewam się, że w ciągu najbliższych kilku miesięcy pojawią się nowe plotki na temat każdej gry. Te informacje zbiegają się z doniesieniami, na które zareagował Tom Warren, kolejny zaufany informator uznawany za drugiego po Hendersonie pod względem wiarygodności. Mianowicie Warren odpowiedział na wpis jeszcze jednego z insiderów, który zasugerował, że już w przyszłym tygodniu można się spodziewać dużej premiery gry Xboxa na PlayStation.
Wow! Szybko.
Warren odpowiedział, zamieszczając na swoim Twitterze wymownego gifa, sugerując, że nie może powiedzieć zbyt wiele, bo naraziłby się na kłopoty. Według niektórych doniesień tą grą miałaby być Forza Horizon 5. Na takie informacje znowu zareagował Tom Warren, odpowiadając enigmatycznie na wpis pod jego postem jednego z użytkowników z gifem z Forzy, wstawiając w odpowiedzi własnego gifa z napisem Nope, co sugeruje, że nie chodzi tutaj o Forzę 5.
<laughs>
Takie samo zdanie
To brzmi jak jakieś kurde gadanie szyfrem.
podziela Jez Corden, dziennikarz serwisu Windows Central i kolejny wiarygodny informator.
I tak wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Mimo to jeszcze jeden insider o pseudonimie Ecstasis uważa, że jeżeli w przyszłym tygodniu okaże się, że chodzi o inną grę, to i tak Forza Horizon 5 w pewnym momencie trafi na PlayStation. Nie da się ukryć, że cała ta sprawa
Nigdy nie ciągnęło mnie do tych wyścigówek. Kurczę pieczone, naprawdę chyba w Most Wanted, Need for Speeda i Grida 2 to są ostatnie gry, w których grałem i miałem takie okej, spoko. Nie, nieironicznie, jeżeli chodzi o wyścigi, dobrze mi się grało w Mario Karta. <laughs>
wydaje się obecnie dość zawiła, ale skoro praktycznie większość społeczności insiderów jest w nią zaangażowana, to coś rzeczywiście się szykuje.
Bo to bardziej taka nierealistyczna rozrywka typowa, nie?
Fallout London to jedno z największych fanowskich DLC-ków chyba do jakiejkolwiek gry.
To jest mocny projekt, nie?
Team Fallout, odpowiedzialny właśnie za tą całą modyfikację, może się cieszyć ogromnym sukcesem, gdyż Fallout London jest najchętniej i najszybciej odbieraną grą wszechczasów na platformie GOG.
O kurde, no i o to chodzi.
W ostatnim wywiadzie z BBC jeden z członków tego zespołu, Dean Carter, zdradził, że do końca roku planują oni wydawać aktualizacje do swojej modyfikacji, w tym także przywrócić niektóre wycięte materiały, które ostatecznie nie znalazły się w tej wersji modyfikacji na premierę, i zaznaczył, iż planują oni założyć pełnoprawne studio deweloperskie i pracować nad swoimi własnymi projektami.
Lubię, jak takie rzeczy się dzieją, jak moderzy osiągają taki sukces, po prostu będąc hardworkerami i pasjonatami danego projektu.
Że mogą faktycznie rozwinąć skrzydła później, nie? Dzięki swojej pracy. Spoko to jest. To pokazuje, że jeżeli masz skillsy, jeżeli masz chęci, jeżeli masz pomysł, to jesteś sporo w stanie dalej zdziałać w tej branży potencjalnie. Jasne, to nie jest tak, że teraz znamy wyniki tego studia i tak dalej, nie wiemy, co wytworzą, ale cieszę się, że w ogóle mają takie możliwości. Wiecie, ja po prostu też patrzę, porównuję sobie to i takie historie do tych wszystkich historii takich mocno korporacyjnych. Nie tylko do Ubisoftu, ale do wszystkiego, do Electronic Artsów i tak dalej, i tak dalej. Jak porównujesz to do takich historii, gdzie moderzy zakładają własne studio i będą mogli działać nad własnymi projektami, to nie wiem, serducho rośnie trochę.
Na sam koniec został nam temat Steama i tego, jak Valve poniekąd pomaga użytkownikom tej platformy.
Oho.
We wrześniu mają zostać wprowadzone zmiany, które to znacznie mają ułatwić korzystanie ze sklepu i podejmowanie świadomych decyzji przez użytkowników. Mimo że same zasady są skierowane do deweloperów, to jednak my jako gracze mamy na tym skorzystać. Mianowicie rozchodzi się o to, że od września na Steamie na deweloperach wymuszone jest tworzenie opisów, które bezpośrednio odnoszą się do konkretnej gry. Dzięki czemu w opisie nie będą mogły znaleźć się jakieś zbędne informacje niezwiązane z danym tytułem. Po zmianach deweloperzy nie będą mogli umieszczać żadnych linków do innych stron w opisie swoich gier, żadnych osadzonych obrazów naśladujących interfejs sklepu lub przyciski Steam, ani żadnych obrazów, linków czy widgetów prowadzących do innych gier na Steamie. Z opisów mają zniknąć wszystkie linki i grafiki służące do reklamy zewnętrznych stron i profili
W sumie podoba mi się to, bo to potrafił się naprawdę niezły syf zrobić niejednokrotnie. To jest drobna rzecz, ale jak wejdzie, odczujesz to czasami.
sieciowych.
Zdecydowanie.
Jak podkreśla Valve, strona gry na platformie Steam nie jest miejscem do reklamowania innych produktów jakiegoś dewelopera i nie powinna wprowadzać nikogo w błąd. To na tyle, na razie, cześć i pa!
Na razie, cześć i pa. Fajne newsiki, fajne newsiki.